Dzień dobry z Ukrainy. Ja nazywam się Karolina Kuzema, a to są zapiski z niedonieckiego kwadratu. Słuchajcie, muszę wam zdradzić tajemnicę na dzień dobry. Kiedy wysłuchacie tych zapisków, to sytuacja może być trochę inna. Zawsze staram się nagrywać w niedzielę, ale w niedzielę będę w podróży. W związku z tym nagrywam w piątek i to będzie stan, który będę wam podawać na godzinę trzynastą czasu kijowskiego w piątek. Przepraszam was za takie niedociągnięcie, no ale tutaj logistyka wygrywa. Przepraszam także, że tydzień temu nie było zapisków z niedonieckiego kwadratu, ale mój pobyt we Lwowie i realizacja dwóch materiałów. Mam nadzieję, że ten z Los Jan Covers już widzieliście, a w niedzielę obejrzycie przekrojowy reportaż z Lwowa z retrospekcjami, z przypomnieniem Lwowa na przestrzeni tych trzech lat, kiedy tam jeździłam. No mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Zgodnie z zapowiedzią, mimo że wsparcie spadło, ja bardzo dziękuję patronkom i patronom z patronite kropka p l Karolina Kuzema i wspierającym zrzutka kropka p l na ety Karolina Kuzema za wsparcie. Olga dołączyła do naszych patronów, Kasia odeszła od naszych, od naszego wsparcia, bo się na mnie obraziła, mimo iż nie zmieniłam absolutnie swojego przekazu, ale widać, że po prawej stronie dzieje się niedobrze, o tym też w dzisiejszym podcaście. Dzięki waszemu wsparciu mogę realizować swoje materiały i zgodnie z zapowiedzią podtrzymuję ją od września. No zobaczymy, na ile to się uda, ale od września i przynajmniej przez cały wrzesień wracają zapiski z Niedonieckiego Kwadratu dwa razy w tygodniu. W poniedziałek o godzinie jedenastej czasu polskiego oraz w czwartek o godzinie osiemnastej czasu polskiego. Mam nadzieję, że wtedy będziemy wspólnie razem bardziej jeszcze na bieżąco, a ja nie będę miała żadnych, żadnych luk, jeżeli chodzi o informowanie. Natomiast jak widzieliście, sierpień też był intensywny pod kątem reportaży i mini reportaży. Dużo więcej się działo niż wcześniej. Jak się domyślacie, to również są koszty. Ja ten poziom będę bardzo chciała utrzymać. Mam kolejny pomysł na, na reportaż albo i nawet dwa. Zobaczę, jak mi się to, jak mi się to uda czasowo i finansowo, bo sierpień też był dla mnie bardzo nieprzewidywalny. Myślałam, że trochę inne materiały będę robić, ale kalendarz pogrzebowy dosyć mocno mnie tutaj zdeterminował. To jest wojna i jak widać pff, od trzech i pół roku planowanie czegokolwiek na wojnie, nawet tak prostych rzeczy jak zrobienie reportażu, ba, albo wywiadu może się okazać, może się okazać no niestety nietrafionym planem. Ja zawsze się staram realizować te zobowiązania wobec was, jak wiecie, no ale przyznaję, że wychodzi, wychodzi czasem różnie, za co przepraszam.
Kalendarz jest mniej więcej znany, plany są mniej więcej znane, no a my przechodzimy do zapisków. Zapiski z frontu. Postanowiłam dzisiaj o tym froncie trochę inaczej Wam opowiedzieć, bo mam wrażenie, że zasypuję Was czasami jakimiś nazwami wsi, których w ogóle nikt na mapie nie jest w stanie znaleźć, więc postaram się, postaram się tę sytuację na froncie trochę inaczej opisać. No, na pewno jedną z najważniejszych rzeczy jest fakt, że już potwierdzone, Rosjanie weszli do obwodu dniepropietrowskiego, zajęli dwie wioski i nie, nie jest to to słynne Daczno, o którym się cały czas, którym cały czas się przerzucała strona ukraińska i rosyjska w ostatnich tygodniach. W zupełnie innym miejscu weszli do obwodu dniepropietrowskiego. Na razie z punktu widzenia militarno-techniczno-logistycznego nie jest to jakaś straszna informacja. No oni mają ten swój propagandowy sukces, żeby móc powiedzieć swojej opinii publicznej, że są obecni w kolejnym obwodzie. No ale umówmy się, że to, to, na razie, to na razie jest taka symboli, symbolika. Natomiast na pewno trzeba to obserwować, bo tam może być taka próba przejęcia drogi na miejscowość Pokrowskie. Nie mylić z Pokrowskiem. Pokrowsk jest w obwodzie donieckim, Pokrowskie jest w obwodzie dniepropietrowskim. Być może to jest ich plan, myślę, że zobaczymy. Natomiast no, w, w udany sposób też yy, działają w obwodzie donieckim przy granicy z obwodem dniepropietrowskim Ukraińcy. Tam udało się z kolei parę, parę wiosek odbić. Ten, yy, ten teren tego słynnego już wyłomu rosyjskiego, tych króliczych uszu, zmienia co chwilę kształt. Jeżeli sobie popatrzycie na Deep State Map, tam, tam rzeczywiście też widać, widać, że się dzieje. To na pewno jeszcze nie jest koniec tej, tej akcji, ale, ale Ukraińcy w odpowiednim momencie i chyba w odpowiedni sposób w mojej ocenie zareagowali na ten wyłom, który też oczywiście był w dużej mierze ich błędem na miejscu obrony, więc tutaj nie mamy co do tego wątpliwości. Natomiast, natomiast to jest jakby taki element do obserwacji. No ciężka, ciężka sprawa, słuchajcie, jeżeli chodzi o, o sam Pokrowsk, bo Rosjanie faktycznie są na przedmieściach. Oni próbują go tak sobie mm, otaczać, czy w zasadzie no, w półotoczeniu to on już jest, ja, ja bym tak to powiedziała. Natomiast no, kwestia czasu, co wydarzy się dalej i w którą oni stronę będą próbowali iść, bo jak z kolei popatrzymy na sąsiedni Myrnograd, no to tam trochę inaczej wygląda sytuacja. Tam raz ich się udaje bardziej odsunąć, raz się znowu przesuwają od, od strony tej słynnej Maliniwki i drogi, o której opowiadałam nie wiem ile razy, drogi Pokrowsk-Konstantynówka, drogi, która od dawna jest pod, pod ich kontrolą. Jeżeli chodzi o samą Konstantynówkę, też nie jest, nie jest za ciekawie. Tam sytuacja jest już bardzo niebezpieczna pod kątem tego, że no, oni sobie bezkarnie kaby puszczają, ale słuchajcie, w takich ilościach to To jest naprawdę takie zniszczenie tego miasta, że, że ciężko to sobie wyobrazić. No na pewno w internecie obrazki czy z Konstantynówki, czy z Pokrowska widzicie, no ale bywa, bywa tak, że w ciągu paru chwil przylatuje sobie na przykład sześć kabów. Ja to niestety znam bardzo dobrze z autopsji i wiem, że to jest po prostu masakra. Dlatego no, mam nadzieję, że ostatni cywile, którzy jeszcze są w Konstantynówce, że oni naprawdę się stamtąd ewakuują, nim będzie za późno. Natomiast to miasteczko też próbuje być brane przez nich w okrążenie. Powiedziałam miasteczko, a w zasadzie powinna mówić to, co z tego miasteczka zostało, bo te obrazki są strasznie przygnębiające, wiecie, zwłaszcza dla, dla ludzi, którzy, a, którzy jeździli w te miejsca, znają je dobrze jakby z innego momentu, nawet jeździli na wojnie, ale to jeszcze nie było takich zniszczeń, było niebezpiecznie, były przyloty, były różne ataki, ale nie było takiego, takiego zniszczenia, takiego zrównania z ziemią. A myślę, że osobą, która świetnie wam o Konstantynówce może opowiadać, jest Paweł Reszka, który wielokrotnie jeździł no między innymi do Konstantynówki, ale na swoim Facebooku publikuje też takie listy z Konstachy. Są bardzo przejmujące i bardzo, bardzo zresztą wam polecam lekturę. Natomiast jeżeli chodzi o inne miejsca frontu, ja przeskakuję w tej chwili do obwodu charkowskiego, bo słuchajcie, sytuacja wokół Kupiańska jest bardzo ciężka. W tej chwili ten odcinek to jest najcięższy odcinek bez dwóch zdań, jeśli chodzi o odcinek obwodu charkowskiego. To mam na myśli. Ja wiem, że wszędzie jest trudno, ja wiem, że wszędzie jest ciężko, ale w tej chwili to, co się wydarzyło pod samym Kupiańskiem, to niestety za chwilę nam może odciąć miasto. Bardzo niedobrze to wygląda. W tej chwili Rosjanie są już dwa i pół kilometra mniej więcej, może nawet mniej, może dwa kilometry od głównej drogi Kupiańsk-Szewczenkowe przez Czuhujew do Charkowa, czyli drogi charkowskiej. A to jest główna droga logistyczna, oczywiście, że nie jedyna, <laughs> ale te, te inne są jeszcze gorsze, bo jak sobie teraz popatrzymy, że jest tam rzeka Oskił, tak, też trzeba, też trzeba o tym myśleć a, i o, o tym, jak się przez nią przeprawić. Na moich dawnych śmieciach mam tutaj na myśli wieś Koleśnikiwka i okolice Kruchlachiwki, czyli tam, gdzie mieszkałam przez półtora roku. Tam boje się toczą też bardzo ciężkie i znowu widzę i mam informację od chłopaków, że tam znowu Ruscy próbują się przesuwać. Im bardzo zależy na tym, żeby właśnie w tamtym miejscu, na wysokości Kruchlakiwki, przeciąć Oskił do miejscowości Senkowe, która znajduje się po drugiej stronie. To by im dało bardzo dużą kontrolę i dość mocną przewagę. No niestety też na tym drugim odcinku na, na południe od Kupiańska Borowa znowu tam się, to, tam się zbliżyli, rujnują to miasto masakrycznie, ale to znowu jest kwestia transportowo-logistyczna. Na tym odcinku zaczyna się to robić niebezpieczne bardzo dla logistyki Ukraińców i wygląda to, no powiem wam, trochę strasznie. Ja tutaj nie będę czarnym ludem straszyć, ale, ale nie wygląda to dobrze. Ja przepraszam, że przeskoczę, ale przypomniało mi się, bo jak wiecie, ja bez kartki, przypomniało mi się, że w sumie mówię o Donbasie, mówię o Donbasie, a tutaj jeszcze bardzo trzeba popatrzeć, słuchajcie, na ten kierunek Łymań, Jampil i te okolice. Ja bym powiedziała, że bitwa o Siewiersk to się chyba już zaczęła, tak, nie wiem, może nie wszyscy się ze mną zgodzą, ale ja bym tego określenia już użyła, więc to jest jeszcze ten odcinek, na który koniecznie, koniecznie trzeba patrzeć. No, jeżeli o Charkowskim już powiedziałam, o południu chyba nie mam wam na razie Na razie nic do powiedzenia poza coraz gorszą sytuacją Chersonia i drogą wyjazdową z Chersonia w kierunku Mikołajowa. To jest droga, którą ja pokonywałam dziesiątki razy. Natomiast w tej chwili jest ona już w zasięgu dronów. Tam są popalone samochody. Jeżeli ktokolwiek tam się wybiera z pomocą, słuchajcie, bądźcie mega ostrożni i, i pierwszy rozum, potem serce. Bardzo, bardzo, bardzo apeluję do, do, do wszystkich wolontariuszy, bo ja wiem, że Chersoń potrzebuje tej pomocy, potrzebuje wsparcia i wiele osób bardzo chce tam jechać, ale przemyślcie to bardzo dobrze, jeżeli nie macie takiego doświadczenia minimum, takiego jak ja na takich drogach, to naprawdę zwróćcie się do, o pomoc do wojskowych, bo czasami to im będzie łatwiej wyjechać gdzieś po tę pomoc i przekazać ją cywilom nawet, bo pewnie też wieziecie jakąś pomoc dla cywili. To jest mój wielki, wielki apel. Sytuacja w Chersoniu staje się absolutnie, absolutnie krytyczna i to mnie bardzo, bardzo niepokoi, bo nie chcę tego mówić głośno, ale biorąc pod uwagę działania takie krok po kroku, które tam konkretnie, ale konkretnie wobec Chersonia podejmują Rosjanie, ja mam wielką obawę, że Ukraina może stracić kontrolę nad Chersoniem. Podobnie uważam, że może tracić, stracić kontrolę nad Kupiańskiem w obwodzie charkowskim. No i o, ostatni, no czy może nie ostatni odcinek, bo jeszcze powinnam o Zaporożu powiedzieć, ale nie mam, nie mam nic takiego sensownego do, do powiedzenia, przepraszam. Zresztą wielokrotnie wam mówiłam, że to jest odcinek przeze mnie najgorzej rozpoznany, ale obiecuję poprawę. Natomiast jeżeli chodzi o odcinek sumski, no to tam sytuacja wydaje się Hmm, może nie tyle stabilna, to będzie bardzo złe słowo, ale przynajmniej niewiele zmieniająca się od ostatniego czasu. Tam, gdzie leży ciało mojego syna, którego ciągle od miesiąca nie można zabrać, mojego wojennego syna, bo jak ktoś słucha pierwszy raz podcastu, to nie wie, to jest, to jest, to jest członek zespołu mojego męża, dużo od nas młodszy, dlatego nazwaliśmy go synem. Bogdan zginął miesiąc temu i choć dowództwo jednostki, dowództwo sto trzeciej Brygady, dowództwo dawnego sześćdziesiątego trzeciego Batalionu, bo on został rozformowany, jest teraz drugim batalionem liniowym, tyłowym, nieważne. Nie chcę tego wiedzieć. Utrzymuję, że syn przepadł bez wieści, natomiast no, my dysponujemy wszelkimi dowodami i wiedzą, że on nie żyje, no ale teraz wiemy, że jest naprawdę w tym miejscu, gdzie on zginął miesiąc temu, gdzie udało się ciało Foxa zabrać, to jest, są okolice Oleksijówki, tak? Miałam was nie zarzucać nazwami, ale tak, tak mniej więcej, tak? To są okolice Oleksijówki. Foxa wtedy udało się wyciągnąć, Bogdana nie. No i teraz te boje rzeczywiście tam są bardzo, bardzo ciężkie, ale jest tam taka nadzieja na przełamanie przez Ukraińców, ale to nie będzie wielkie przełamanie, wiecie, jakaś mega kontrofensywa. To będzie takie przełamanie, które pozwoli odrzucić Rosjan no, na tych kilkaset metrów, a kilkaset metrów to jest już taka realna odległość, która pozwala ewentualnie ewakuatorom wejść i to ciało zabrać. Nad tym pracujemy, za to, za to trzymamy kciuki, żeby, żeby się to udało. Oczywiście życie ratowników jest bardzo ważne, ale liczymy na to, że tu się też jednak uda. Zapiski z kraju. Tak się rozgadałam, tak się rozgadałam. Miałam trochę tylko o tym froncie powiedzieć, bo przyznam wam szczerze, że, że bardzo tak pobieżnie to analizowałam tym razem, za co przepraszam, ponieważ skupiłam się na trochę innych sytuacjach, skupiłam się też na tym, czego wam nie relacjonowałam tydzień temu, kiedy nie nagrałam tego podcastu. Wiecie dobrze, że tak przed pokazami w Radomiu Polska straciła jednego ze swoich najlepszych pilotów na próbie przed Airshow. Ukraina straciła ostatnio jednego ze swoich najlepszych pilotów, nie podczas zestrzelenia maszyny, podczas też podchodzenia do lądowania w bazie. Straciła jednego ze swoich najlepszych pilotów. Straciła maszynę mig dwadzieścia dziewięć. No, takie sytuacje też się zdarzają. Natomiast jeśli chodzi o sytuację w kraju, no, wydarzeniem ostatnich dni jest niewątpliwie ten potężny atak Rosjan po względnej przerwie spokoju, względ, względnym spokoju, jaki był w Kijowie przez dwa trzy tygodnie. Potężny atak na stolicę Ukrainy z dwudziestego siódmego na dwudziestego ósmego sierpnia. W wyniku tego rosyjskiego ataku kombinowanego Na teraz, tak jak wspominałam, mamy piątek. dwadzieścia trzy osoby nie żyją, wśród nich jest czworo dzieci, ponad czterdzieści osób zostało rannych. Natomiast bardzo mi przykro, ale ten bilans może ulec zmianie. Bartek Wypartowicz napisał taki artykuł, do którego chciałabym się odnieść, o tym, że prawdopodobnie to nie te bloki mieszkalne w Kijowie były same w sobie celem Rosjan. Natomiast patrząc po Google, obok, według tylko danych Google'a, powinna się znajdować fabryka bezpilotników. Oczywiście jej tam nie ma, no ale Rosjanie pomyśleli, że pewnie tam jest. No i nie jest to odosobniony przypadek. W moim materiale z Lwowa zobaczycie uszkodzone zakłady Elektron, które akurat w tym miejscu, w którym zostały trafione w Lwowie, w ogóle już nie pracowały. Tam jakieś coś tam było robione, ale w ogóle nie, nie to, co robił Elektron, czyli te kwestie łącznościowo-techniczno-elektroniczne, tramwajowe, czy jakie, jakie tam jeszcze chcecie. Ja pamiętam rok temu, też już mogę o tym śmiało mówić, kiedy miałam jeszcze mieszkanie w Charkowie, tam niedaleko przyleciały dwa Iskandery i trafiły w takie małe centrum handlowe. Powiem wam tak, no to centrum handlowe to nie, nie było celem. Ja cały czas będę mówić, że ono nie było celem. Tam przez jakiś czas jedna z brygad miała swój sztab bardzo nieostrożnie i myślę, że to zdecydowanie ona była celem, a nie to centrum handlowe. Na szczęście wtedy nie trafili odpowiednio, nikt nie zginął. Ta brygada, jak możecie się domyślać, zawinęła się z tego miejsca, więc mogę o tym mówić. No w Charkowie też oczywiście wiemy, że cała dzielnica przemysłowa jest celem nie z powodu stojących tam bloków mieszkalnych, wbrew pozorom naprawdę, tylko z powodu fabryki czołgów. I to też nie jest naprawdę żadna tajemnica. Mnóstwo jest takich historii, gdzie po prostu rakieta nie do końca trafia w cel, a Rosjanie posługują się jakimiś dziwnymi koordynatami. No ja sama pamiętam jeszcze z dwudziestego drugiego roku, kiedy pojechałam do Czarnobyla, do Prypeci. W Czarnobylu rozmawiałam um, oczywiście i o katastrofie z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego, ale także o wejściu Rosjan w dwudziestym drugim roku na te tereny. No i właśnie opowiadano mi, jak to szukali mostu, którego tam lekko dwadzieścia lat, jak nie więcej, po prostu nie ma, no ale na ich mapach był. Podobnie jak na ich mapach Czerwony Las, czyli najbardziej skażona część tej zamkniętej czarnobylskiej strefy. Czerwony Las według, według nich w ogóle nie był napromieniowany, więc poszli sobie tam kopać okopy. Naprawdę je kopali, bo ja sama byłam na miejscu, widziałam, fotografowałam, więc nie jest to jedna z tych, wiecie, propagandowych ukraińskich legend, które lubią opowiadać o głupich Rosjanach. Wracając do sytuacji z kraju, Chciałabym się też odnieść do pogłosek o potencjalnym kandydowaniu pana generała Załużnego na stanowisko prezydenta Ukrainy, bo pojawiają się takie, takie informacje. Słuchajcie, najpierw, najpierw musi być możliwość przeprowadzenia wyborów, a jak wiecie, na razie jej nie ma. Natomiast bardzo podobają mi się nieoficjalne informacje, nie wiem na ile są prawdziwe, podają je źródła amerykańskie akurat, nie rosyjskie. Rosyjskie się chyba nawet do tego nie odniosły, a przynajmniej ja tego nie znalazłam. Jeśli nie znalazłam, a było, to przepraszam. Natomiast gdzieś tam źródła amerykańskie podają, że po tej sławetnej kłótni Zełenskiego z Trumpem w gabinecie owalnym gdzieś tam za- zaczęto od strony amerykańskiej robić przymiarki właśnie do Załużnego, żeby może to z nim jakoś próbować prowadzić rozmowę. Ja przypomnę, że generał Załużny nie jest już szefem armii, jest, jest ambasadorem Ukrainy w Wielkiej Brytanii i zdaje się, ma się, ma się dobrze na tym stanowisku. Natomiast no, wraca, wraca ten temat niewątpliwie jak bumerang. No i chcę wam powiedzieć, że brzuch mnie boli, bo jadę do Polski. Brzuch mnie boli, bo jadę do Polski. To wszystko, co się w Polsce dzieje, jest bardzo szeroko komentowane w Ukrainie. Musicie to wiedzieć. Kwestia zagrożenia opłat dla Starlinków, kwestia osiemset plus, kwestia czerwono-czarnych kolorów i tak dalej, i tak dalej. Muszę wam powiedzieć, przeglądam na bieżąco tutaj różne, różne, bardzo różne ukraińskie media i rzeczywiście to są tematy, tematy, które grzeją. Natomiast hmm, chyba się zgadzam, że bardziej to wszystko odbywa się w internecie niż w realności, ale w tej realności też to się będzie działo, w tej rzeczywistości też to się będzie działo, bo w Polsce zrobiło się strasznie ogromne przyzwolenie na hejt, wiecie? I to już nawet nie chodzi o mm, tematy ukraińskie, bo na przykład pobicie byłego ministra zdrowia pana Niedzielskiego w ogóle nie ma nic wspólnego z tematami ukraińskimi, tylko z zaszłościami dotyczącymi mm, kowida, bo komuś coś tam gdzieś korbka, nie ten, no nie wiem, może się nie szczepił i dlatego agresywny. Na to nie powinno być w ogóle żadnego przyzwolenia, z tego powinny być wyciągane konsekwencje. No ale jak ja już zaczynam słyszeć od znajomych, którzy pomagają Ukrainie, że ich adresy, ich domy są upubliczniane w internecie, to znaczy, że to jest nagonka. I to jest y, pierwszy raz, kiedy ja naprawdę y, autentycznie się boję, że, że może mi się coś stać. W Polsce. Tak, tego się boję. Nie, nie boję się tego, że coś mi się stanie na wojnie, bo ja jestem na tej wojnie trzy i pół roku i naprawdę mm, nie chcę powiedzieć, że przywykłam, ale ją oswoiłam. Y, natomiast w Polsce nigdy się nie bałam. A teraz autentycznie się boję i jest mi z tego powodu cholernie przykro.
Po prostu zapiski. Na koniec nawiążę do tego, co mówiłam pod koniec poprzedniej y, części podcastu um, i o czym mówiłam na początku. Jeżeli y, ktoś przez politykę wycofuje się ze słuchania prawdy o kraju, w którym toczy się wojna, to znaczy, że to nie jest ze mną coś nie tak, tylko z tą osobą jest coś nie tak. Ja pani Katarzynie bardzo dziękuję za wpłaty w wysokości niemal trzydziestu tysięcy złotych na zrzutka kropka p l Batalion Donbas na początku wojny, kiedy ona była modna, później przestała być modna, a później nastały czasy tych złych Ukraińców w Polsce. Ja nie pomagam Ukraińcom w Polsce. Ja nie zajmuję się Ukraińcami w Polsce. Ja zajmuję się frontem. I tak mnie też irytuje, jak widzę, co po niektórych mm, nachlanych y, i wystawiających jakieś zdjęcia, co to oni, jakiej, czego oni tam nie spalą, jak osiemset plus nie, nie, nie wróci i tak dalej. Ale tak samo mnie irytują polskie nachlane byczki, polscy kibole. Pozdrawiam tutaj specjalistów od ustawek, bo to jest dla mnie niedopuszczalne. To, kto został prezydentem, to został. Czy były fałszerstwa? No nikt ich nie badał, nie stwierdzono. To znaczy, że legalnie został prezydentem. Na tym polega demokracja. Wybraliście takiego prezydenta? Ja go nie wybierałam. Mamy takiego prezydenta jako kraj. To nie jest mój prezydent, to jest prezydent mojego kraju. W tym jest różnica, w tym stwierdzeniu. I nie, nie uważam, że niezgadzanie się z prezydentem jest obrazą urzędu prezydenta. Znaczy, niezgadzanie się z panem Nawrockim jest obrazą urzędu prezydenta. Wielokrotnie nie, nie zgadzałam się z panem Dudą. E, przyznam szczerze, że zaczynam tęsknić. Wielokrotnie nie zgadzałam się z panem Komorowskim, z panem Kaczyńskim, z panem Kwaśniewskim i tak dalej, i tak dalej. Bo nie na tym to polega, że jesteśmy na sto procent zapatrzeni. To nie jest kult jednostki. Tak? Trzeba patrzeć krytycznie. Robi coś dobrego, to jest okej. Robi coś złego, to jest, to jest coś złego. Natomiast e, też tutaj trzeba zauważyć, że pan Nawrocki realizując, znaczy robiąc to weto wobec specustawy ukraińskiej i blokując między innymi osiemset plus dla niepracujących Ukraińców, wywiązał się ze swoich postulatów z kampanii prezydenckiej, bo o tym mówił, ale wywiązał się też z postulatów w kampanii prezydenckiej swojego przeciwnika Rafała Trzaskowskiego, bo przecież Rafał Trzaskowski mówił dokładnie to samo w kampanii, że osiemset plus nie będzie dla e, niepracujących e, Ukraińców, więc teraz nie rozumiem larum rządu, kompletnie nie rozumiem, bo chyba się zgubiłam gdzieś w tej narracji, ale polska polityka mnie kompletnie nie interesuje. Natomiast przyznam, że obejrzałam fragment wywiadu z moim byłym kolegą redakcyjnym i z moim byłym szefem i ogólnie chyba z byłym kolegą, Zbigniewem Parafianowiczem. No, muszę powiedzieć, że Zbyszek poszedł w tę stronę, w którą bym się nie spodziewała, że nawet on pójdzie, ale rozumiem, że pod publikę wszystko można powiedzieć. Na koniec chciałabym podziękować Za wsparcie, które przyszło do mnie trochę z mm, takiej zaskakującej strony, Aldona Hartwińska bardzo mocno stanęła w mojej obronie na mm, Facebooku, za co bardzo dziękuję. Napisała tam bardzo taką prawdziwą rzecz, że możemy się w wielu sprawach różnić i różnimy się, zapewniam. I mamy pewne swoje na pewno wewnętrzne nieporozumienia i konflikty nawet, ale w takich sytuacjach, kiedy atakuje się jednego z nas, robiących dokładnie to samo, powinniśmy stać za sobą murem. Niestety w naszym wolontari- wolontariackim środowisku jest jedna osoba, która po latach wychodzi jak strasznie namieszała. Namieszała i mnie, i Aldonie, i paru innym osobom. Myślę, że bardzo wąskie grono wie, o kim mowa, a ta osoba jest bardzo popularna i wynoszona na piedestał. Uważam, że to bardzo nie w porządku. No, w sumie jakbym miała chatę z ośmioma sypialniami i sauną, to może też bym mieszała, żeby mi wszyscy dali święty spokój. Tak, to nie był żart. A ja jestem złośliwa i serdecznie was pozdrawiam. Przepraszam za przydługi odcinek, no ale to przez to, że nie było podcastu przez dwa tygodnie. Teraz już wraca w poniedziałki i czwartki. Dziękuję. Proszę was o dalsze wsparcie. Karolina Kuzema. Do usłyszenia.